Siemano, maneczko, znowu ja, Miłosz, ty i dzisiaj będzie seria gry do przejścia, 4 gry do przejścia. I możemy w pierwszą grać, tutaj macie Color Hop, będziecie mieli link w opisie. Color Hop, tak się nazywa ta gra, polecam. No, grałem już nią trochę, ciężko się trochę gra, znaczy nawet nie trochę, ale ciężko. Popatrzcie na to. Niektórzy to ja wiem, że są w to koksami, ale niestety ja nie jestem. Pyk. O! Dobrze mi idzie, przyznajcie. Kurde, no dobra. To była pierwsza gra. Możemy zagrać dwie rundy. Tą grę, dobra, tą grę oceniam na od skali od 0 gwiazdek do 5 oceniam ją na 2 gwiazdki. Więc druga gra, jaka będzie, to Cross Road. To jest znana gra, więc każdy ją pewnie zna, ale postanowiłem, że będzie też naszym tutaj faworytem i zdobyłem już nawet parę dobrych skinów. Mam jeżyka albo coś tam innego, bo zdobyłem dzisiaj dwie postacie, jeżyk i ten. Gra jest bardzo fajna. Jeśli chodzi o ocenianie, to oceniam ją, daję jej dobre 3. O, i patrzcie, i to jest najlepsze. Za chwilę. No, i patrzcie, i mam nowego skina. Patrzcie, i tutaj przychodzi i mamy nowego skina. I jest to jakiś ten żółw. Zagramy sobie żółwiem i kończymy. Polecam tą grę. Dla mnie to spoko. Pyk. Pyk. No. Więc polecam grę, dobrze się gra. Tak więc dobra, wychodzimy z tej gry.
I mamy już trzecią grę, Tap Tap Dash. To jest trochę śmieszna gra, ale dobra. Gra, bo w każdej grze wypróbowałem, więc no, przygotowałem się, żeby być dobry, żebyście potem mi w komentarzach napisali, że nie znam się na grach w ogóle. <laughs> Próbowałem dobić jakieś levele. Ta gra jest łatwa do niektórych levelów. Na przykład już 10 to ledwo co go przechodzę, ale o, na zielonym trzeba skręcać, tu trzeba skoczyć i po prostu naciska się. Grę oceniam na... Myślę, że dam jej 2. Ona jest stara. O, 11 level. Spróbujmy przejść ten level i kończymy grę. No i dobra. No jak widać, to jest ta gra. Nawet spoko. Więc Tap Tap Dash. A to jest ostatnia gra. Więc pyk. I pokażę wam. Ona jest bardzo fajna. Ona się nazywa, zaraz wam powiem, bo zapomniałem już nazwy. Ale tutaj gra polega na tym, żeby nie trafić w kolce. Jedna jest fajna, nie wiem, czy ją znacie, ale bardzo fajna gra, polecam ją. Lubię tę grę. Już mam chyba tak 19 punktów, ale zagram jeszcze raz. To jest ciężka gra. No dobrze, więc w tym odcinku mogę się pożegnać takim ostatnim pożegnaniem, więc kończymy ten film. Cześć.